Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic 3. Na początek przeteleportuję się do Trelis, żeby się trochę siły nauczyć. No. Dobrze. Gdzie jest ten tutaj ork taki, co mu mikstury tam dawaliśmy? Tam go nie ma. To on. No.
Na pewno możesz mnie nauczyć, jak lepiej walczyć.
Oj, przydałaby ci się taka nauka. Wy, mory, jesteście takimi słabeuszami. Musisz się poprawić. Masz rację.
No, na pewno jestem silniejszy od ciebie. I teraz ciśniemy. Do 265. O, jeszcze trochę. No.
Zamknij jadaczkę.
Zaraz zobaczycie, po co się uczyłem tyle. Oj, pogadamy sobie z nimi. No co ty robisz?
Zasłaniasz mi światło, koleś.
Twardy z ciebie klient, co?
Na twoim miejscu nie zadzierałbym ze mną.
Nie jesteś przywódcą Nemory, prawda?
Ja? Przywódcą tej bandy włóczęgów? Dziękuję bardzo.
Co tu robisz?
Czekam, aż coś się wreszcie stanie. Ukrywanie się przed orkami w tej dziurze zaczyna mnie już naprawdę wkurzać.
A gdybyśmy zrównali Trelis z ziemią?
O, człowiek czynu, to mi się podoba. Pójdę z tobą, jeśli szef nie będzie miał nic przeciwko temu. Powinieneś zostać jednym z nas.
A jak mam to zrobić?
Porozmawiaj z naszym przywódcą, to bardzo proste.
Wątpię, czy masz rację.
Czy jesteś przywódcą?
Zapomnij o tym. Robię tu na własny rachunek. W nic innego się nie angażuję.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią.
Co tam?
Czekam na kogoś, kto poderwie nas do walki. Robię to, co Finley. To mój towarzysz broni.
Pewnego dnia.
No i właśnie o to mi chodziło. Kusza bojowa, 190 obrażeń od pocisków i 265 siły trzeba. 45 tysięcy, ja ją biorę. To chyba jest nawet najlepsza kusza w grze.
Dobra, japa.
Tak jest.
Dudley.
Cześć, jestem Dudley. Zajmuję się dostawą i zaopatrzeniem.
Oto mamy problem.
Ty tu rządzisz?
Chciałbyś wiedzieć, co? Przykro mi, nie mogę ci powiedzieć, ale prawie cię nie znam.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
I jak tam dostawy?
Potrzebujemy kosztowności, kielichów, talerzy, czegokolwiek.
Rozumiem. Handlujesz trefnym towarem.
Tak, pewnie można to tak nazwać. Mam klientów na pustyni.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Niektórzy z tych bogatych drani naprawdę lubią błyszczące naczynia.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
No, nie biorę dla niego zadania, bo on tam chce paczki z bronią, a na razie nie mam.
Mnie to nie przeszkadza. Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Więc poczekam jeszcze z tym.
Witaj, nieznajomy.
Nic wielkiego się raczej nie Tak, pewnie.
Jesteś mile widziany w naszej społeczności.
Miło się z tobą gadało.
Co tu robisz?
Jestem wojownikiem. Dbam o bezpieczeństwo Nemory.
Cóż, oto mamy problem.
Martwi cię coś?
Niedawno widzieliśmy grupę orków na zniszczonej farmie na wschodzie.
Mnie to nie przeszkadza.
To niebezpiecznie blisko nas. Ktoś musi zabić ich przywódcę, zanim znajdą naszą kryjówkę.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Zajmę się orkami ze zniszczonej farmy.
To dobrze, ale uważaj, nie daj się wciągnąć w pułapkę.
Ty tu rządzisz?
Mogę ci powiedzieć, kto jest naszym przywódcą, ale potem będę musiał cię zabić. Nikt z zewnątrz nie może się dowiedzieć, kto jest naszym szefem. To zbyt niebezpieczne.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
No. Ich szefem jest...
Nie wierzę w ani jedno słowo.
No, ja wam też nie powiem. <laughs> Nie, tak naprawdę szefem jest Russell. To widać na pierwszy rzut oka, bo stoi on tutaj. To już pierwszym razem jak grałem, wiedziałem, że to jest on jest szefem. Więc rozmawiamy z nim.
Witaj w Nemorze, obcy. Przyda nam się taki osiłek jak ty.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Potrzebujecie więcej ludzi?
Z całą pewnością potrzebujemy kogoś silnego, kto by strzegł dolnego wejścia do Nemory. Jeśli nie będziemy się pilnować, orkowie w końcu nas pokonają. Jeśli spotkasz kogoś, kto mógłby się do tego nadawać, sprowadź go tutaj.
Żartujesz sobie?
Ty tu rządzisz?
Tak jest już.
Nie zdradzamy tożsamości naszego dowódcy byle komu, przyjacielu. Gdyby orkowie dowiedzieli się, kogo muszą zabić, żeby Nemora padła, gość byłby trupem.
Naprawdę myślisz, że... Nie wierzę w ani jedno słowo.
Rozumiem.
Mam dla ciebie wesołą wiadomość.
Tylko tego nam To nie
Jesteś trupem.
W czym mogę pomóc?
wiedzieć.
Możesz nam użyczyć swej siły. Przy przejściu na pustynię zatrzymała się ostatnio karawana asasynów.
Myślę,
Twierdzą, że zębacze wymordowały kupców.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy
Jeśli się pośpieszymy, to możemy zabrać ich towary.
Odzyskam towary z pustyni.
No dobra, tylko uważaj na zębacze.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
Na pewno wciąż się tam kręcą.
Przestań się obijać.
Spoko.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
I teraz idziemy w jedno miejsce. Też jest chyba taki typek. No, jest.
Uważaj, gdzie leziesz. Tam jest niebezpiecznie.
Pedał.
Ty jesteś tu szefem?
Nie powiem ci tego, obcy.
A cóż jest tam takiego groźnego?
Tereny na północ od Nemory są zamieszkane przez potwory, bracie. Najgorsze są te wielkie, parskające. Nie zbliżaj się do nich zanadto, bo schrupią cię z kosteczkami. Nawet ja, doświadczony myśliwy, sam bym się nie wyprawił na te bestie.
Zabiję te parskające potwory.
Haha, no to czeka cię trudne zadanie. Proszę, weź te mikstury lecznicze. Będą ci potrzebne. Te bestie są twarde.
Ma taki podobny głos do Lee z Gothica dwójki. Teraz tak, zapis. Ja załączę nowy klip i zaraz wracam. Dobra, lecimy na te potwory. Wytestujmy naszą nową kuszę. Puf. Poszedł. Puf.
Jeszcze jedna cholerna bestia.
No właśnie. Nie ugryzie mnie. Nie ugryzie mnie. Nie ugryzie mnie. Nie ugryzie mnie.
Żadna.
Dziękuję. Kusza. Do dzieła. Witaj w kolejnym odcinku. Zagrajmy w parskający potwór. Puf. Ale bydle. O, spokojnie, bez nerwów damy radę, nie? No, pierwszy poszedł. 4 zęby miał. Teraz tak. Jeszcze mnie nie widział. Ciach. Jeszcze raz, szybko, szybko, szybko. Puf. Ale oberwałem. Ale prawie nic mi nie zabrał, więc żadna strata.
No idzie dobrze. Nie są takie silne. No, bo ja jestem taki paker, nie? Dlatego one nie są takie silne. Teraz tak. Jeszcze zabiję te zębacze. Puf. A tu tylko jeden? A chyba dwa były. Jeszcze ucieka, nie? A to niech spada. Tutaj nie ma, a jest. Jedna lobelia. Gdzie tu jeszcze jest to gówno? Bo to jest dla maga potrzebne w Nemorze. Dun, dun, dun. Dwie mamy. Skrzynka. Jakiś potek tam. Tak. Gdzie ta lobelia? Tu jest. A to później ją wezmę. No, strzelamy. W najprostszy sposób. No, przypuszczam, że Nemora mi zajmie jeden odcinek. I później idziemy do Varantu. Będzie wesoło. No, zdychaj. No, 20 reputacji w Nemorze. Poziom 3. O, tu kolejna. 4. 5. I teraz tak, jak to mam załatwione, to do Trelis trzeba iść. Zaraz zobaczycie po co. Chwila, mam jakiś spell? Mam, mój ulubiony. Przywołanie błyskawicy. No to fajnie, bo się przyda. Zaraz zobaczycie po co. Chyba za cicho mówię, coś mi się tak wydaje. Ale jeszcze jem cukierka, to wiecie. Tego co wczoraj. Aż ty kurde. Tak właśnie wiedziałem, że ten krwiopijca mi tutaj przyleci. O, już są oni na czerwono, czyli jest dobrze. Łucznicy! W ogóle HP już nie mam, nie? <laughs> No schowaj to kuszę cholerną.
O, no krówko, przepraszam. Niechcący. No ich trzeba zabić. W sumie to trzeba tylko jego zabić, tego... O tego tutaj. Ale po co, jak można wszystkich. I reputacja u buntowników, i reputacja w Nemorze. No. I jest fajnie. To wstał. Zaraz się dobije. Ciekawe, jakim cudem on wstał. Przecież wszystkich chyba zabiłem, nie? <laughs> Krowa. Siema.
Porąbię cię na kawałki.
Saj. Pierwszy. Haha. Nie ma. No i teraz znowu do Nemory. No, znowu tego cukierka jem. Teraz tak. Muszę iść tam z drugiej strony, ale jeszcze pójdę do tego kolesia.
Ale nadal.
Przywódca orków ze zniszczonej farmy nie żyje.
Dobrze. Byli zbyt blisko naszej kryjówki. Oto twoje złoto.
Więc jesteś tu szefem, tak?
Nie, przykro mi. Szukaj dalej.
No.
A, przybysz z odległych stron. Witaj w Nemorze, przyjacielu.
Siema.
Jesteś magiem ognia?
Był.
Magiem poszukującym prastarej magii. Tak jak wszyscy byli magowie ognia, przyjacielu.
Co robisz?
Chcę uwarzyć pewną miksturę. Niestety nie mogę zdobyć jej składników.
Mogłem się domyślić. Jakich składników potrzebujesz do swojej mikstury?
Rzadkiej lobelii zielnej. Rośnie jej trochę na zachodzie, tam gdzie kręcą się te wszystkie potwory. Nie jestem jednak aż tak stuknięty, aby walczyć z tymi bestiami.
Trzeba być stukniętym, żeby walczyć z tymi bestiami, no ja nie wiem.
Dostarczę ci te lobelie.
Jestem ci bardzo wdzięczny. Potrzebuję 5 roślin. Tylko nie daj się pożreć, dobra?
O, dostałem doświadczenie, za to.
Kto tu jest szefem?
Aby dowiedzieć się, kto włada Nemorą, będziesz musiał najpierw zaskarbić sobie szacunek i zaufanie jej ważniejszych mieszkańców.
Co wiesz o prastarej magii?
Dużo już mi się udało dowiedzieć. Szczególnie jednej rzeczy. Znalazłem ognisty puchar.
Wow, ja mam ich 7.
Niestety, nie mam go komu powierzyć.
Mi.
Widzisz, trzeba go dostarczyć do Nordmaru.
Dawaj.
Proszę, masz tu tę swoją lobelię.
Fantastycznie! Mam nadzieję, że te bestie nie sprawiły ci zbyt wielu problemów. W ramach zapłaty przyjmij te mikstury.
Tak.
Powiedz mi, kto tu jest szefem?
Pomów z innymi. Na pewno nie ja, przyjacielu.
Zaniosę twój ognisty puchar do Nordmaru.
Naprawdę? Kusząca oferta.
Daj mi swój ognisty puchar.
Dobrze. Powierzę ci ten cenny artefakt.
Mimo wszystko tak nie może być.
Mam nadzieję, że dotrze do moich braci w klasztorze.
Zobaczymy. Pokaż mi.
No, kolejny ognisty puchar. Mamy. Tak, sprzedam tylko to szybko. Tarcze jakieś mam, nie mam. I chwila. Ognistych pucharów 7 mam, a nie 8? A, 8 będę miał zaraz. No spoko. I jeszcze są 2 na pustyni i 2 w Nordmarze.
Nie chcę tego słyszeć. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
No. Ty! Gdzie ty siedzisz, chłopie?
Nie popatrzę.
Ła, ale fajnie. Też tak chcę. No, nie ma czasu na pierdoły.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy. Robi się
Czas tu leci, a trzeba robić coś, nie?
z tego będzie.
O, jeszcze jeden puchar dzisiaj zdobędę, ognisty. Teraz tak. Gdzie ten facet siedzi? O jest, zaraz, zaraz, chwila. Szukajcie ognisko. Chyba tam gdzieś, o tam, prosto. Siema zębaczu. To nie dostał? Haha, nie zdążę już. No wiedziałem. Ciachu, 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 ciachu. I po zębaczu. No. O, jest. Witaj, Karlen. Długa rozmowa będzie, chyba.
Zaczekaj, ja cię skądś znam.
Prawie wszyscy mnie tu znają.
Nie byłeś aby paladynem? Jestem pewien, że walczyłeś przeciwko orkom. Widać to po tobie.
No cóż, jestem doświadczonym wojownikiem.
Domyślam się. Mnie też trochę znają w okolicy. Chyba mógłbym cię nauczyć paru rzeczy. Gdybym tylko wciąż potrafił się posługiwać magią runiczną. Bez niej jestem tylko cieniem tego, czym byłem kiedyś.
Naucz.
On tam uczy trochę rzeczy. Co to, dawaj to.
Nie jesteś...
A, no to chciałem, no.
Pokaż mi, jak posługiwać się toporem bojowym.
Chwyć topór pewnie obiema rękami i upewnij się, że stoisz stabilnie. Kilka mocnych ciosów w korpus powinno powalić każdego przeciwnika.
No, spoko.
Co tu robisz?
Czekam.
Na co?
Na okazję, żeby skorzystać ze swoich umiejętności bojowych. Wciąż mam do wyrównania stare porachunki.
Buntownicy z Nemory potrzebują nowych ludzi.
Zastanawiałem się nad dołączeniem do buntowników, ale najpierw chcę skończyć to, co zacząłem.
Paladyni należą już do przeszłości.
Tak, to bardzo smutna historia. Kiedy magia runiczna opuściła ten świat, orkowie spadli na nas niczym lawina. Byliśmy tak zagubieni, że część z nas po prostu uciekła. Włączając w to mnie, to pewnie tylko dlatego uszedłem z życiem.